One, go.
Cześć, witam w kolejnym filmie z Mech Arena. Gramy następne rozgrywki sobie z tego lepszego konta tym razem. Aha. To będzie współpraca taka. Rozumiem. <gasps> No, właśnie. Gdyby było jednej osobie tam stać, a nie kilkunastu. Dobra, zdjęty. Dobra. Jest git. Oj. To nie będzie chyba taka łatwa zagrywka, widzę. No cóż. Dobrze. O nie, Shadow z minigunami. I no, ładnie. Jakiś paliw dostałem. Ale okej. I teraz to naprawdę całkiem sporo tu pomagam w sumie jako Pantera. Aż się zdziwiłem. Nie trafisz.
You have 2
Dobra, ucieknę se stąd. Dobra, przejmujemy ostatni punkt. Musimy z tego przewagę zrobić już. Au, ale ja umrę.
Humiliation.
Ale to nie szkodzi, dlatego że oni tu już pilnują.
You have won the match.
A, wszystkie mechy zniszczone. W 3 minuty i w 3,5 minuty. Ładnie, no. To może nie będę musiał cięcia robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Te nagrody to sobie potem zgarnę, bo teraz na filmie, jak mogę ino 15-minutowy maksimum zrobić, to nie ma czasu. Trzeba rozegrać 3 gierki, a potem po filmie mogę sobie te nagrody odebrać. Zawsze biorę na początek Killshota, bo to jest
3, 2, 1, go.
no najszybsza postać, jaką ogólnie mam.
Let's get things started.
A jeszcze ma tego dasha, to jeszcze mu jakieś tam 45 metrów około, pamiętam, może przyjechać bardzo szybko. Myślę, że ten dash ma. O ty.
Incoming fire.
Czekajcie, czekajcie, jakbym mógł go tam wjechać z szarżą moją. A nawet nie trzeba było. Chyba pomagam ci, panie Ziprze, ała!
Beacon capture failed. Incoming fire.
No nie udało się to, niestety. Bo tak mi teraz dobrze szło, to może jeszcze raz to zrobię. Mówię, że to jest taki, że dała piekielnie mało życia, bym chciał to sobie na inną postać wymienić. A mianowicie, bym chciał sobie zmienić Panterę na Stalkera, bo on zwiększa obrażenia swoim tym. Oj, biedaczek, chciał to sobie postrzelać z rakieta, tu proszę. W ogóle, czy ta siatka się tak dziwnie ułożyła? Pytanie, on mnie widzi? On mnie chyba nie widzi. To bym mu zaciąłać w plecy. Czy tak, sobie tak, to poleci. XD. Śmiech po prostu.
Killing spree.
Well done.
Jeszcze mógłbym to spróbować przejąć. Tyle prób jednak niezdatnych jeszcze poszło, ale się w końcu udało.
Beacon captured.
Oj. Panie Aegiście, proszę tutaj się usunąć.
Beacon captured. Incoming fire.
Jeszcze mnie ktoś Kto to? A tam z tyłu się strzela do mnie koleś jakiś. To się idę schować za tą barierą. Gdzie tu jest? Ktoś tu idzie na punkt, dobra. Tu jeszcze ktoś jest. Au. Przypuszczam, że mógł przewidzieć. Ja mogę się na pewnym momencie wychylić, więc se czekał chyba. Albo w sumie nie wiem.
You have 2 minutes remaining.
Co ci gracze niektórzy czasem wyprawiają. Wow.
Beacon captured.
Tylko jeden strzał celnie oddany. Czy może nie celnie, ale po prostu oddany. Spróbuję to zaś przejąć. Co pewnie po tym celowniku, który już widzę na sobie, się skończy niefajnie. Bo nawet nie wiem, skąd ja dostaję notorycznie.
Beacon captured.
No patrz, ja tak mało mu, takie tyci życia musiało utkwić.
There is 1 minute left.
Shit, już po mnie. To wykończę tego i się spróbuję schować tu.
Identified.
Cytat mi zeza nie trafili do mnie.
Incoming fire.
Au.
Critical damage.
Jakie cudownie trafia, co? Bo moją głowę w czubek mojego mecha, w czubek mojego mecha, bo ja nie rozumiem w sumie trochę.
30 seconds remaining.
Co tu robi gość tyle naszego spawnu? Nieważne. Dobra, powinniśmy to chyba wygrać, chociaż nie wiem w sumie. Zależy, jak te punkty się dodadzą, bo ostatnie 10 sekund.
3, 2, 1.
Zdążą?
You have won the match.
Idealnie.
Ja by chyba sobie zakupił tego Stalkera chyba. Bo większa obrażenie jeszcze się leczy, jeśli kogoś zabije. To będę musiał trochę tych coinów nazbierać sobie. Bo kosztuje to 1125, to nie jest po prostu giga dużo. Dobra, ostatnia rozgrywka.
3, 2, 1, go. Let's get things started. Beacon captured.
Podjadę tu, bo czekam. Albo i nie.
Incoming fire.
Nie.
Incoming fire.
Wszyscy teraz te durne rakiety mają. O.
Noob identified. Incoming fire.
Dobra. Już nic nie było.
Incoming fire.
Czego ty diskami spami? No ja też mam disk launcher w AS-ie, więc w sumie. Czekajcie, zechcę sobie podejść? A, dobra. Gadam, ile tych zipów? Wzięli tego biedaczka. Patrzcie, oni tak będą co chwilę się bawić z nami.
Double KO.
Działko mnie dobiło.
Well done.
Tak, działko.
Incoming fire. Noob identified.
Chyba to przegramy niestety, bo tak trochę. Kity to widzę.
To sobie poczekam, żeby naładować tą siatkę, ale...
Incoming fire.
No może się teamek odbił, a ktoś tam z tyłu jest.
You have 2 minutes remaining.
No, ty tu przejmiesz. No, spróbuję się wycofać, o ile to możliwe. Mi się udało. Ale AS idzie na... No właśnie. No i chyba nie ma tu za bardzo szans już. Cokolwiek. Ostatnia nadzieja, która nic mi nie pomoże na pewno.
Noob identified.
No, nie mam po 94.
There is 1 minute left.
Nawet nie wiedziałem skąd. I jeszcze snajper.
Defeat.
Dobra. Jak to się mówi, no czasem się wygrywa, a czasem się przegrywa.